Cześć, nazywam się Łukasz Wydra i poprowadzę dla Ciebie nowy, a przy tym regularny format na kanale Kangi. Nowy, ale taki, o który pytaliśmy już w trakcie jednego z naszych no comment, taki, który przedstawiliśmy Wam w pigułce na trzech z naszych kwadransów z Kangą i taki, który ostatecznie zapowiedzieliśmy w trakcie NBX w Warszawie. Jeżeli tam byłeś, z pewnością już wiesz, mówimy o analizie rynku kryptowalut na Kanga Trends. Zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do mięsa, pamiętaj, nic co zawarte w tym materiale nie stanowi porady inwestycyjnej. Zachęcamy do tego, abyś robił swój własny research przed zainwestowaniem w jakiekolwiek kryptowaluty. Mało tego, zachęcać Cię będziemy także poprzez konkurs, który pojawi się na końcu tego materiału. Także zostań z nami i oglądaj do końca. A jeżeli już teraz jesteś zainteresowany, a nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, koniecznie tego dokonaj, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, tak abyśmy wiedzieli, czy ten materiał jest dla Ciebie właściwym. Lecimy zatem z tematem. Przechodzimy zatem do najważniejszej kryptowaluty, jaką jest oczywiście Bitcoin. Bitcoin, który w ostatnim czasie notuje bardzo fajne wzrosty. Tydzień do tygodnia, w zasadzie na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni, 9% wzrostu, kolejnego tygodnia 12% wzrostu. Czym to może być spowodowane? Dowiemy się za chwilę. Natomiast spójrzmy na samą analizę techniczną. Analiza techniczna, która podpowiada nam, że mamy tutaj szarym prostokątem wyznaczoną pewną strefę podaży. Strefę podaży, która, jak widać, nie została osiągnięta, a jednak pojawiły się pewne spadki. Spadki, które być może spowodowane są też pewnymi czynnikami mającymi swoje poparcie we wskaźnikach. W tym momencie uruchamiam pierwszy z moich ulubionych wskaźników, jakim jest TD Sequential. TD Sequential, czyli wskaźnik, który mówi nam o tym, gdzie znajdują się potencjalne punkty zwrotne na wykresie Bitcoina. No i widzimy, że w piątek minionego tygodnia zaświeciła się dziewiąta świeca, tak zwana wzrostowa wskaźnika, co może oznaczać, że jest to pivot point. Na obecną chwilę, na dzień dokładnie wczorajszy, wskaźnik został już zresetowany, co może oznaczać, że korekta, tudzież tak naprawdę konsolidacja w tym wypadku, może dobiegać końca. Sprawdźmy jednak całość na innych wskaźnikach. Innymi wskaźnikami może być na przykład RSI, czyli ten, który jest jednym z moich ulubionych. Tutaj widzieliśmy bardzo silną byczą dywergencję, która spowodowała wzrosty, natomiast w tym momencie widzimy potencjał do rozrysowania kolejnej byczej dywergencji, która może pojawić się w tym obszarze. Nie jest ona jeszcze pełna. Widzimy, że nasza linia idzie ku górze w momencie, kiedy cena również idzie ku górze, co oznacza, że jest tutaj zbieżność pomiędzy jednym a drugim czynnikiem, a musi być rozbieżność, aby cena mogła powędrować w przeciwnym kierunku. W przeciwnym, czyli w tym wypadku mam na myśli ku górze w momencie, kiedy RSI spadnie w dół. I widzimy, że jest ku temu pewien potencjał. Jeżeli cena jeszcze troszeczkę powędruje w dół, RSI prawdopodobnie osiągnie byczą dywergencję. Z tego co widać, nie będzie ona jednak istotną dywergencją. Będzie bardzo łatwą do zanegowania, aczkolwiek warto mieć ją na uwadze przy analizie pozostałych czynników, które mogą pojawić się na wykresie.
Pozostałymi czynnikami mogą być na przykład MACD. MACD, czyli bardzo podstawowy wskaźnik, który mówi nam o tym, czy jesteśmy teraz w jakimkolwiek punkcie zwrotnym i przesileniu po prostu cenowym. No i tak też w zasadzie widzimy. Byki tracą chwilowo kontrolę nad rynkiem i szala przechyla się na korzyść niedźwiedzi. Czy tak się utrzyma? Zobaczymy. Sprawdźmy zatem, jakie mogą być potencjalne punkty odbicia dla ceny. Średnie kroczące w tym wypadku są doskonałym wskaźnikiem. Jeszcze schowam MACD, żebyśmy lepiej je widzieli. Usunę dywergencję potencjalną, którą tutaj rozrysowałem i mamy średnie kroczące. Czerwona linia stanowi 50, żółta linia setkę, zielona linia to dwusetka. Przy czym dwusetkę traktujemy jako obszar sam w sobie, a nie punkt bezpośredniego odbicia. To, co widzimy, to fakt, że cena zmierza w kierunku setki i 50. Korelacja tych dwóch średnich kroczących na jednym obszarze może wskazywać, że to będzie potencjalny właśnie punkt odbicia. I jeszcze jedna rzecz, która nam się powinna nasunąć na myśl, to to, że w ostatnim czasie Bitcoin rośnie w trakcie weekendów. W trakcie weekendów, kiedy teoretycznie giełda amerykańska jest zamknięta, co oznacza, że rynek CME nie działa. Jeżeli słyszałeś kiedyś o gapach CME, tak zwanych lukach cenowych, warto się przyjrzeć, czy one także występują na wykresie w tym momencie. I widzimy, że taka luka jest utworzona na przestrzeni pomiędzy 61 tysięcy dolarów, a w dół licząc 57 tysięcy około 800 dolarów. Rynek zakłada, że luki cenowe powinny się zamykać. Czy tak zawsze jednak, czy zawsze to jednak miało miejsce? Sprawdźmy. Mam taką jedną historyczną lukę cenową, która nigdy nie została domknięta i jest ona książkowym przykładem tak zwanej luki rozpoczęcia hossy. Luki rozpoczęcia hossy, która miała miejsce w 2020 roku. Pochowam średnie kroczące, abyśmy widzieli to nieco lepiej. O. Proszę bardzo. Mieliśmy tutaj szczyt z 2017 roku, między szczyt z 2019 roku, który rozrysował nam pewną linię trendu spadkowego w tym wypadku, która została przebita właśnie luką cenową. Luką cenową, która nigdy nie została w pełni uzupełniona. W pełni uzupełniona. Pięknie powiedziane. Widzimy tutaj, że była pewna próba zejścia ceny nieco niżej, aczkolwiek luka nie została wypełniona. I to jest klasyczna luka wypełnienia rozpoczęcia hossy, która w tym wypadku również może zadziałać. Także spodziewajmy się niespodziewanego, jak to zazwyczaj bywa w przypadku Bitcoina. Przejdźmy zatem do Ethereum. Ethereum, które wczoraj doświadczyło uruchomienia oficjalnego ETF-ów, coś czego rynek wyczekiwał, coś na co czekali również inwestorzy przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Sprawdźmy, jak ma się Ethereum. Ethereum również znajduje dziewiątą świecę wzrostową na wskaźniku TD Sequential, aczkolwiek widzę po ruchach, że ten wskaźnik również został zresetowany. Sprawdźmy zatem średnie kroczące.
Średnie kroczące, nasze podstawowe, czyli 50, setka i 200. Tutaj również widzimy walkę o utrzymanie 50, 50, czyli bardzo ważnej średniej kroczącej. Zaraz za nią jest setka. I znowu występuje pewna korelacja, co wzmacnia potencjalny poziom odbicia. Przyjrzyjmy się jeszcze kilku wskaźnikom. Klasycznie dzisiaj podejmujemy RSI i MACD. W obu przypadkach widzimy, że sytuacja jest bardzo, ale to bardzo zbliżona do tego, co dzieje się na wykresie Bitcoina. MACD nawet bardziej przypomina to, co się wydarza na wykresie Bitcoina. Tutaj aż tak bardzo potencjalnej dywergencji na RSI nie widać, aczkolwiek wiemy o tym, że ETF-y mogą w znaczący sposób wpłynąć na rynek, w związku z czym utrzymywanie RSI na wysokich poziomach świadczy o tym, że byki cały czas mają kontrolę nad sytuacją na Ethereum. Altcoinem, który dzisiaj weźmiemy pod lupę, będzie natomiast Solana. Solana, która podobnie jak pozostałe kryptowaluty, które przed chwilą przytoczyliśmy, wskazuje na dziewiątą świecę wzrostową wskaźnika TD Sequential. Wskaźnik TD Sequential naprawdę jest jednym z moich ulubionych i tak jak wspomniałem wcześniej, nie korzystajcie z niego indywidualnie, tylko korelujcie go, jeżeli go oczywiście używacie, z innymi wskaźnikami. W przypadku Solany doskonale on pokazuje punkty zwrotne, aczkolwiek w przypadku tego wykresu, który teraz przytaczam, tego elementu wykresu, który przytaczam, nie jest to aż tak oczywiste. Tutaj mamy punkt zwrotny, który rozświetlił nam się dosłownie przed dwoma, trzema dniami. Tutaj mamy punkt zwrotny, który również doskonale pokazał potencjalny spadek. Tutaj był kolejny, aczkolwiek wystąpiła konsolidacja. Natomiast spoglądając historycznie, jeszcze troszkę wstecz, ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, tutaj mamy punkt na przykład zwrotny, który zwiastował wzrosty. Tutaj także, aczkolwiek nie był on też taki oczywisty. Sprawdźmy pozostałe. Mamy rok 2023, no i chyba za wiele mówić nie trzeba. Doskonałe znajdywanie przez wskaźnik TD Sequential punktów zwrotnych na wykresach, które pokazywały w momencie, kiedy zaświecały się na zielono, zwiastowały potencjalne wzrosty, czerwone zwiastowały potencjalne spadki. Pamiętajcie jednak, tak jak wspomniałem wcześniej, o korelacji z innymi wskaźnikami. Czy zatem Solana może spaść? No do średnich kroczących ma nieco dalszą drogę, co oznacza, że setka i 50 wyglądają tutaj zachęcająco do tego, żeby się odbić. Mało tego, widzimy tutaj tak zwane lokalne podwójne dno, które lubi być retestowane, co oznacza, że spadki właśnie do tego obszaru, gdzie dodatkowo możemy wyznaczyć sobie horyzontalną linię wsparcia, którą wyznaczam w tym momencie. Znajduje się ona mniej więcej w tym obszarze, tutaj. Zaznaczam ten punkt, ten punkt Ten punkt. Spadki dotąd i kolejne odbicie byłyby jak najbardziej uzasadnione i w tym wypadku potwierdzające hossę na Solanie. Także zachęcam do obserwowania poziomu około 157 tysięcy dolarów, ale pamiętajcie też, zróbcie własny research. To jest tylko i wyłącznie moja własna opinia. Natomiast to, co działa na Solanie idealnie, to poziom 126 dolarów, który w tym momencie tutaj był oporem, tutaj także był oporem wzmocnionym przez wskaźnik TD Sequential, w kolejnych przypadkach był wsparciem, również wzmacnianym przez wskaźnik TD Sequential w jednym z tych wariantów. Także tyle, jeżeli chodzi o Solanę. Mam nadzieję, że ta analiza przypadła Wam do gustu, a jeżeli chcecie i interesuje Was rynek altcoinów, to pamiętajcie o tym, żeby zarejestrować się na Kanga Exchange i dajcie w komentarzach znać, czy chcielibyście, aby w następnym materiale nastąpiła analiza właśnie jednego z Waszych altcoinów. Pod warunkiem oczywiście, że są one na Kandze. Także zachęcamy do tego, abyście sobie zarejestrowali, sprawdzili nasze kryptowaluty, sprawdzili pary walutowe i dali znać w komentarzach. Te komentarze będę przeglądał. Ten altcoin, który zdobędzie najwięcej Waszych głosów, będzie podjęty pod analizę w przyszłym materiale, w przyszłą środę. Występują tylko dwie kluczowe zasady co do wyboru altcoinów. Po pierwsze, nie może być to KNG. Tak, nie może być to KNG. Dlaczego? Ponieważ nigdy nie stawiamy na swoją ulubioną drużynę. A po drugie, nie będzie to żaden memecoin. Memecoin, no cóż, no, bądźmy poważni. I tym sposobem przechodzimy do pewnych danych on-chain, tych, których jeszcze dzisiaj nie poruszaliśmy. Z tego tytułu korzystamy z platformy Looknote, która jest naszym partnerem. Sprawdzamy, co dzieje się na wykresie. Dziś tylko jeden wykres. Stablecoiny w cyrkulacji. Czyli mamy tutaj wykres zestawiający ze sobą cztery największe stablecoiny. USDT, USDC, Boost i DAI. Tak, Boost już w zasadzie nie istnieje, aczkolwiek wykres ten cały czas go obejmuje. Niemniej jednak spodziewam się, że Looknote niebawem z niego zrezygnuje całkowicie i widzimy bardzo ciekawą rzecz. W obecnym momencie ilość stablecoinów w cyrkulacji stale rośnie, a to oznacza, że rynek budzi się do życia. Widzimy pewną korelację pomiędzy wzrostami ceny bitcoina. Ta szara linia wyznacza cenę właśnie bitcoina, natomiast pomarańczowa linia jest linią wskazującą na ilość stablecoinów w cyrkulacji. Zazwyczaj w sytuacji, kiedy ilość stablecoinów w cyrkulacji wzrasta, wzrasta również cena bitcoina. Oczywiście nie zawsze miało to miejsce. Tutaj mieliśmy sytuację, kiedy powstała pewna dywergencja, natomiast dzięki temu w 2021 roku kontynuowana była hossa. Tyle jeżeli chodzi o dane on-chain. Natomiast mam dla Ciebie jeszcze coś specjalnego, specjalną analizę, czyli to, jak wyglądają dokładnie przepływy na Bitcoinie w postaci ETF-ów. ETF-y, które Widzimy w ostatnich 2 tygodniach notują całkiem niezłe wzrosty. Wspominałem na początku tego materiału, że w minionym tygodniu, w dwóch minionych tygodniach w zasadzie Bitcoin wzrósł o 9 i o 12% i widzimy, że miało to swoje bezpośrednie odzwierciedlenie w sytuacji na amerykańskich ETF-ach. Zaledwie w zasadzie 22 dnia lipca, czyli w zasadzie 2 dni temu, widzieliśmy, że wpływy te były rekordowe już od dłuższego czasu, a w zasadzie no, od ponad miesiąca. Od półtora miesiąca dokładnie. Natomiast wczoraj, czyli w momencie, kiedy uruchomione zostały ETF-y na Ethereum, widzimy pewne odpływy i z tego co wiem, odpływy te kierowane były bezpośrednio na ETF-y związane z Ethereum. Czy to zatem oznacza, że nadchodzi czas altcoinów? Pamiętajcie, że rynek kryptowalut działa według pewnego stałego schematu. Stałego schematu, który polega na tym, że najpierw kapitał znajduje się w Bitcoinie, później przepływa do Ethereum, w późniejszym czasie przepływa do large capów, czyli kryptowalut będących altcoinami o dużej kapitalizacji rynkowej, po to, by skończyć w low capach, czyli w tych monetach, które są najmniejsze i tych, na które tak naprawdę wszyscy najbardziej czekają. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, pamiętaj o łapce w górę, o subskrypcji i zostawieniu komentarza. Na pewno wszystkie je przeczytamy, na pewno się do nich, w niektórych przynajmniej, odniesiemy. Ale wspomniałem też na początku tego materiału o tym, że będzie pewien konkurs, także możesz zgarnąć w tym momencie 20 KNG, 20 KNG, które otrzymasz za to, że podzielisz się z nami swoją własną analizą jakiejkolwiek kryptowaluty, którą tutaj przytoczyliśmy. Zostaw komentarz, w którym mówisz o tym, jak przewidujesz, co wydarzy się na rynku kryptowalut w najbliższym czasie. My te komentarze przejrzymy. Ja subiektywnie na pewno wybiorę ten, który będzie moim faworytem. Nie musisz się ze mną zgadzać, możesz, ale nie musisz absolutnie. Każdy komentarz jest cenny, każdy komentarz jest ważny. Czas na dawanie komentarzy jest do niedzieli. Podobnie jak czas na dawanie typów na swojego altcoina. A żeby dać typ na swojego altcoina, pamiętaj, żeby zajrzeć na Kangę, bo tylko i wyłącznie altcoiny z Kangi będziemy brać tutaj pod uwagę. Warto w tym momencie nadmienić, że całość tego materiału jest przygotowywana we współpracy z Kanga University. Kanga University, które już niebawem, już za kilka tygodni startuje z nowym rokiem akademickim, a wraz z nim pojawi się nowy dział, który poświęcony będzie analizie technicznej. Analizie technicznej, która nie będzie brana z powietrza absolutnie, tylko będzie zasięgana z fachowej literatury. Także zachęcam bardzo serdecznie do tego, abyście nas obserwowali, abyście subskrybowali nasz kanał, ponieważ już niebawem pojawią się informacje na temat nowych lekcji. To wszystko na dziś. Bardzo Cię proszę o to, abyś ocenił ten odcinek w skali od 1 do 340, przy czym 1 to beznadzieja i nie chcę Cię więcej widzieć, lub 340 fantastycznie i chcę tego więcej. Jeżeli chcesz tego więcej, będę naprawdę bardzo usatysfakcjonowany. Twój komentarz, Twoja reakcja ma znaczenie, więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!